Cześć! Witajcie na kanale Klockarz. Na tym kanale będziemy zajmować się klockami. No, ale psz, właśnie, przecież są różne marki klocków. Cobi, Mega Construx, Klocki Blocki i wiele innych. Ale przecież tylko najlepsze jest wystarczająco dobre. Lego. Będziemy tu recenzować różne zestawy, robić różne przeglądy klocków, różne topki, zwykle top dziesięć, top siedem, top pięć, coś takiego. No i pewnie jakieś może jeszcze inne rzeczy. No to, to już się zobaczy, jak tam będzie się kanał rozwijał. Tylko pamiętajcie, że jest pewna różnica, gdy klocki kupuje dziecko, a gdy klocki kupuje dorosły, pracujący mężczyzna czy kobieta. Bo gdy robi to mężczyzna czy kobieta już dorosła czy dorosły, to mogą sobie kupować różne duże zestawy dosyć często. Na przykład ostatnio wyszedł ta walizka z Batmana, czy ten rynek miejski Ninjago i wiecie, dziecko takie coś może mieć na święta. I tylko tak. Też nie każdy. A dorosły może to sobie kupić, nie wiem, raz to jednym miesiącu, to za dwa to. I dlatego ja, jako dziecko, nie będę tak właśnie recenzował wszystkiego, co się tylko da. Wszystkich nowości. City, y, Creator, Adults, y, Ninjago, Star Wars, Minecraft i tak dalej, i tak dalej. Tylko niektóre zestawy, które mi się spodobają, no i a które będzie mnie stać akurat w danym miesiącu, dniu czy tygodniu. Oczywiście nie znaczy to, że nie będzie tutaj dużych zestawów, bo będą. Ale nie będą aż tak często, jak moglibyście tego oczekiwać. No to skoro mamy to już omówione, to chciałem Was zachęcić, byście pisali w komentarzach, co chcielibyście widzieć na tym kanale. Jakie chcielibyście różne zestawy może, może coś się uda z tego kupić. Co byście w ogóle chcieli, jakieś może inne vlogi, czy różne inne rodzaje filmów.
To wszystko może y, będzie na kanale. Także zachęcam do oglądania tego kanału, jeśli macie czas i chęć. No i co? Zbudujmy ten kanał. Pa!